W dzisiejszym odcinku rozmawiamy o... Naszym gościem będzie atakująca Impelu Wrocław Joanna Kaczor. Z byłą reprezentantką kraju porozmawiamy o jej karierze, poziomie polskiej siatkówki i Impelu Wrocław. To wszystko już za chwilę na 91,6 FM. A teraz w Akademickim Radiu Luz rozmowa z Joanną Kaczor.
Czy patrząc na to, jaka aktualnie jest pogoda w Polsce, myśli Pani czasami, że lepiej było zająć się siatkówką plażową i grać teraz na przykład w siatkówkę na jakichś plażach w Brazylii, a nie w zimie w Polsce, chyba że jest Pani może fanką zimy?
Fanką zimy, czy ja wiem? Nie, nie jestem ani fanką, albo ani nie fanką. Przyzwyczaiłam się już do naszego klimatu, no bo taki mamy klimat. Wiadomo, że no dużo fajniej byłoby grać na plaży, ale tam są też takie dodatkowe utrudnienia w postaci samego piasku, czy w postaci słońca, upału, także myślę, że zawsze są za i przeciw. Ja kocham tą siatkówkę na hali, na której z reguły jest ciepło, a jak jest chłodno, no to trzeba się po prostu ubrać.
Skąd w ogóle wzięło się zainteresowanie siatkówką i też kiedy tak naprawdę podjęła Pani decyzję, że siatkówka to nie będzie tylko pasja, ale również też sposób na życie, praca?
No siatkówka to była dla mnie tak naprawdę, to jest dla mnie taka przygoda z przypadku, no bo moja siostra zaczęła uprawiać siatkówkę, ja gdzieś tam przy okazji odwiedzania jej na treningu zostałam zaproszona do tego treningu. Dosyć szybko to stało się tak naprawdę moją nawet nie pracą, bo ja tego nie nazywam pracą, bo robię w zasadzie codziennie to, co kocham, to, co sprawia mi przyjemność i myślę, że każdy chciałby taką pracę właśnie, do której się idzie z przyjemnością. Wiadomo, czasami jest tak, że coś boli mniej lub bardziej i to jest mniej przyjemne niż zwykle, ale generalnie ja się spełniam w tym, co robię tutaj i bardzo się cieszę, że każdego dnia realizuję swoje marzenia.
Czy w młodości, będąc jeszcze młodą siatkarką, miała Pani jakiegoś idola, ktoś, na kim Pani się wzorowała, rozpoczynając tą swoją ścieżkę w świecie siatkówki?
Przyznam się, że jak zaczynałam grać siatkówkę, to nie bardzo znałam tą siatkówkę taką światową. Dopiero później, jak już zostałam zaproszona do tych reprezentacji młodzieżowych, to poznałam te zawodniczki nawet też starsze, które grały gdzieś w ligach zagranicznych. No ale wiadomo, w tamtych czasach to Kubanki były bardzo popularne i Milka Ruiz i wiele, wiele innych nazwisk. Ja myślę, że wtedy za przykład podawało się Gosię Glinkę, która za młodu wyjechała do Włoch i tam rozpoczęła swoją ogromną karierę. Także myślę, że tych nazwisk przewinęło się wiele, aczkolwiek, że jakbym miała wybrać jedną, no to ciężko byłoby mi wskazać.
Czy interesuje się Pani może jakimiś innymi sportami? Co lubi Pani robić w wolnym czasie?
Myślę, że każdy sportowiec interesuje się innymi sportami. Ja bardzo lubię oglądać mecze naszych piłkarzy ręcznych, bardzo lubię oglądać koszykówkę w tym wykonaniu NBA.
Bardzo lubię futbol amerykański, który poznałam, będąc na studiach za granicą, także jest wiele takich sportów, które lubię oglądać. No z grą to już jest trochę trudniej, no bo ja od w zasadzie 10 roku życia gram w siatkówkę i innych sportów nie uprawiałam, ale jak tylko mogę, to próbuję.
Jak się pani przygotowuje do meczu? Czy ma pani jakiś swój taki prywatny rytuał? Może, nie wiem, jakaś piosenka, którą pani puszcza zawsze przed wejściem na boisko?
Rytuał. Myślę, że każdy ma jakiś tam swój rytuał. Ja z reguły śpię przed meczami, jak mamy ten kilkugodzinny moment między porannym rozruchem a samym meczem. Także to jest dla mnie taka obowiązkowa drzemka, myślę godzinna, to takie minimum. A do tego jakieś piosenki, no wiadomo, zawsze się tam słuchamy w szatni jakiegoś tam playlisty ulubionej z dziewczynami troszkę głośniej niż zwykle i to myślę tak trochę nas nakręca.
3 lata spędziła pani w Stanach Zjednoczonych. Jak pani wspomina, patrząc po tych nagrodach indywidualnych, które otrzymywała pani tam co sezon, tą dość chyba jednak udaną przygodę?
No ja bardzo cenię sobie te 3 lata za granicą. Nie zamieniłabym ich na żadne 3 inne i gdybym jeszcze raz miała tą decyzję podjąć z wyjazdem, to by na pewno bym wyjechała. No na pewno ta pogoda tam jest zupełnie inna, bo akurat miałam to szczęście mieszkać w Kalifornii większość czasu, więc no słonecznie na pewno. Piękne, piękne miejsce, fantastyczni ludzie, dużo nowych przyjaźni, znajomości i przede wszystkim no, skończone studia.
A już za moment w Akademickim Radiu Luz kontynuujemy rozmowę z Joanną Kaczor. Wracamy do rozmowy z gwiazdą Impelu Wrocław, Joanną Kaczor.
Po powrocie ze Stanów Zjednoczonych wróciła pani do Wrocławia, grała pani w Gwardii i dzięki bardzo dobrej grze w pierwszej lidze i dzięki też awansowi do Plus Ligi Kobiet dostała pani powołanie do reprezentacji kraju na Igrzyska Olimpijskie w Pekinie. Jakie to uczucie reprezentować swoją ojczyznę, swój kraj na takiej imprezie?
No to jest uczucie niesamowite, takie w zasadzie nie do opisania. Mnie przyszło grać z reprezentacją Polski kadetek, juniorek, zdobywać medale na takich dużych imprezach, wyjechać na Mistrzostwa Świata. Natomiast dopiero te igrzyska uświadomiły, uświadomiły mnie osobiście, jakie to jest ogromne wydarzenie. I tak naprawdę nikt, kto nie był w tej wiosce, nie przeżył tego wydarzenia, nie jest w stanie tak naprawdę tego zrozumieć. Jest to coś, czego się nigdy nie zapomni, co każdy sportowiec chciałby powtórzyć, a na pewno nie jedzie się tam w roli turysty, jedzie się tam w roli zawodnika, który chciałby osiągnąć jak najwięcej. Nam się niestety nie udało, aczkolwiek wszystkie te mecze były bardzo zacięte. Cieszę się jednak, że jedno z moich marzeń się spełniło. No nie ma medalu, trudno, ale ten wyjazd został dla mnie zapisany na tych ważnych kartach w pamięci.
Z którego okresu w swojej karierze jest pani najbardziej zadowolona? Czy jest to może właśnie ta przygoda w Stanach Zjednoczonych, czy może świetny sezon 2010-2011 z Muszynianką Muszyną, kiedy to Wygrałyście i Mistrzostwo Polski, i zdobyliście Puchar Polski, i Superpuchar Polski, chyba szóste miejsce w Lidze Mistrzów. Czy może jednak ten powrót na, że tak się wyrażę, stare śmieci do Wrocławia i te świetne wyniki od prawie że już 3-4 lat z Impelem Wrocław?
Oj, ciężko wybrać tak naprawdę jeden jakiś tam najważniejszy moment. Ja na pewno bardzo wspominam wszystkie te reprezentacyjne wyjazdy, Mistrzostwa Europy w Łodzi, tutaj na pewno te wszystkie tytuły zdobyte z Muszynianką, pierwszy medal po takiej długiej przerwie tutaj we Wrocławiu, srebrny, a prawie złoty medal tak naprawdę w Dąbrowie Górniczej. Ja bardzo dobrze pamiętam też swój pierwszy medal, jaki zdobyłam z drużyną młodziczek tutaj we Wrocławiu, jeszcze pod wodzą Jacka Grabowskiego i trenera Błaszczyka też. Jak wygrywałyśmy Mistrzostwo Polski Szkół Podstawowych, to są może takie małe rzeczy, ale rzeczy, które zapisują się w moim sercu i naprawdę te dziewczyny, które ze mną wtedy te sukcesy osiągały, jesteśmy w tej chwili w bliskim kontakcie, to są te przyjaźnie, tak naprawdę z tego wszystkiego te przyjaźnie są chyba najważniejsze.
Czy uważa Pani, że teraz tym młodym dziewczynom, które chcą zostać siatkarkami, w jakiś sposób jest łatwiej niż Pani te 15-20 lat temu, gdy rozpoczynała Pani swoją przygodę z siatkówką? Czy da się jakoś porównać to, jak było kiedyś, a jak jest teraz, czy może jest zupełnie inaczej?
Ja myślę, że im jest jeszcze trudniej niż nam było. Ja zaczynając grać w siatkówkę, tak naprawdę byłam małą dziewczynką, którą jakoś nie zabierało jej czasu internet, nie wiem, chodzenie po imprezach. To były trochę inne czasy. Dzisiaj niestety taka 14-latka, która ma się zdecydować, czy ona pójdzie do liceum o profilu siatkówki, to ona musi się zdecydować, bo albo ona będzie grała, albo ona będzie się bawiła i imprezowała. Także ja myślę, że to są takie no, trudne dla takich dzieci jeszcze w takim wieku, kiedy one chcą szaleć, się bawić, poznawać świat, no to są trudne decyzje do podjęcia.
Jest Pani niezwykle doświadczona, była ta przygoda w Stanach Zjednoczonych, był ten jeden sezon rozegrany we Włoszech. Czy zauważyła Pani może jakieś różnice pomiędzy tym polskim systemem szkoleniowym i zagranicznym? I co Pani zdaniem możemy robić, żeby jakoś powoli doganiać ten światowy top, jeżeli chodzi o siatkówkę?
No ja myślę, że na pewno ta praca z małymi dziećmi tak naprawdę jest troszeczkę inaczej zorganizowana. Ja myślę, że nasi działacze z federacji czy ogólnopolskiej, czy z tych federacji tutaj lokalnych starają się naśladować te tryby pracy, jakie są gdzieś za granicą. Ja myślę, że i tak poszliśmy o krok do przodu, tworząc te szkolne ośrodki sportowe, siatkarskie, które no dzisiaj powodują to, że mamy tych takich narybków coraz więcej.
Za chwilę powrócimy do rozmowy z atakującą Impelu Wrocław Joanną Kaczor.
A teraz na 91,6 FM rozmawiamy z Joanną Kaczor.
W ostatnich latach to męska siatkówka tak naprawdę przysparza kibicom tym reprezentacyjnym więcej radości. Jeśli chodzi o kobiety na arenie międzynarodowej, no to w ostatnich latach nie jest najlepiej. Nie było nas na ostatnich mistrzostwach świata, nie było nas na ostatnich igrzyskach i tak naprawdę ostatni ten taki wielki sukces to były te mistrzostwa w Polsce w 2009 roku i brązowy medal. Uważa pani, że czymś to jest spowodowane? Czemu jest taka różnica pomiędzy tymi sukcesami mężczyzn a kobiet w reprezentacji?
No ja bardzo gratuluję chłopakom, że oni mają takie sukcesy. Bardzo bym chciała, żeby i żeńska reprezentacja odnosiła takie sukcesy. Wiadomo, że to jest taki moment w każdej reprezentacji, że wymienia się jakieś tam te starsze zawodniczki na troszkę młodsze i ja myślę, że te zawodniczki, które są w tej chwili tymi młodymi, które nie miały tyle możliwości gry na boisku w reprezentacji, muszą się do tego systemu nowego i poziomu gry przystosować. Dlatego ja tu jestem spokojna i po prostu czekam, aż te młode dziewczyny wypłyną na te szerokie wody gry międzynarodowej i pokażą, na co je stać.
Z kolei zupełnie inaczej wygląda sytuacja we Wrocławiu. Tutaj w stolicy Dolnego Śląska to tak naprawdę Impel Wrocław jest tą drużyną, która więcej wygrywa, więcej osiąga. W przeciągu trzech ostatnich sezonów brąz i srebro w Orlen Lidze. Jak pani ocenia tą naszą dolnośląską i wrocławską scenę siatkarską?
No ja się bardzo cieszę, że tutaj we Wrocławiu wreszcie mamy taką drużynę, na którą kibice chcą przychodzić, chcą oglądać, chcą się cieszyć naszymi sukcesami, a my chcemy się cieszyć razem z nimi. I ja myślę, że od tego sezonu srebrnego stworzyliśmy tutaj sobie taką markę, że ludzie chcą przychodzić i oglądać tą siatkówkę. I ja mam nadzieję, że to będzie kontynuowane w kolejnych latach. Mam nadzieję, że ten sezon będzie dla nas równie udany jak te poprzednie i że będziemy walczyć o te najwyższe trofea. A myślę, że z pomocą kibiców to na pewno się nam uda.
Co tak naprawdę zadecydowało, że w tym 2013 roku postanowiła pani powrócić do rodzinnego miasta i reprezentować barwy Impelu Wrocław?
No na pewno chęć powrotu tutaj do własnego miasta, chęć powrotu do tego miejsca, gdzie ja nauczyłam się grać w siatkówkę, tego miejsca, gdzie pokochałam tą siatkówkę i do tych ludzi, którzy tutaj tworzą tą siatkówkę, a z którymi ja kiedyś też uczyłam się właśnie grać. Także no wspaniałe miejsce. Wrocław jest mi naprawdę najważniejszym miejscem na świecie. Mam tutaj rodzinę, mam tutaj wszystko tak naprawdę, czego mogłabym potrzebować.
W tym sezonie jak na razie idzie wam świetnie, 13 zwycięstw, 4 porażki, zajmujecie drugie miejsce w tabeli, o ile się nie mylę, 4 punkty straty do Chemika Police. I czy uważa pani, że jest szansa, żeby ta nasza drużyna Impel Wrocław jakoś nawiązał walkę z tym, można się tak wyrazić, hegemonem w ostatnich latach polskiej siatkówki Chemikiem Police i w jakiś sposób spróbować zawalczyć o Mistrzostwo Polski?
<clears throat> Ja przyznam szczerze, że my tutaj nie liczymy żadnych punktów, nie sprawdzamy, na którym jesteśmy miejscu w tabeli, bo to dla nas nie jest istotne. My chcemy pokazać fajną siatkówkę, siatkówkę, która się będzie podobać, a wynik jest zawsze sprawą otwartą. Dopóki piłka w grze, to my będziemy na pewno walczyć i mam nadzieję, że nam się uda.